No, także dobra, przejdźmy sobie do G T A. Mianowicie o co chodzi? Jest, jest taki kanał, Lutz. On zrobił filmik, po G T A sześć może nie być niczego. Nie będziemy go sobie jakby oglądać, tylko jakby będziemy dyskutować o poszczególnych tematach, więc sobie po prostu um, przeanalizujemy jakby po, po segmencie, zobaczymy sobie te, te segmenty, takie jak jak zmieniało się Grand Theft Auto na przestrzeni lat, a niekończące się problemy i wzrosty. I, no i w końcu dojdziemy do tematu, czy rzeczywiście po G T A sześć może nie być niczego, czy kiedykolwiek w ogóle powstanie G T A siedem. No i to jest, kurde, no to jest bardzo dobre pytanie. Jakie ty masz w ogóle do tego podejście? Ten, czy według ciebie G T A sześć to będzie G T A, G T A sześć ostateczne?
Czy to będzie G T A ostateczne, że potem już nic nie powstanie, tak? Że, że nic.
Albo nie w takiej formie, jakiej znamy do teraz, powiedzmy, nie?
To by było wiadomo, że z punktu biznesowego, no f- fajnie by było rozwinąć online w G T A sześć i to by było najbardziej opłacalne, tak?
Dobra.
Niż robienie e, typowo fabuły, nie wiem, jak, albo czegoś w stylu G T A cztery, tak? Że ludzie tam chwalili głównie to, że była zajebista fabuła, fajny klimat, e, ale niektórym, jakby no, największe pieniądze przyniosła piątka, tak?
Mm, tak, tak, tak.
Bo po prostu...
No tak, tak, tak. Może sobie przejdźmy do statystyk generalnie, bo tutaj będę się właśnie, tak jak mówię, opierał na tym materiale, na tych wszystkich segmentach. I jest, jak zmieniało się G T A sześć na przestrzeni lat? I to jest bardzo ciekawe. Jak zmieniało się w ogóle Grand Theft Auto na przestrzeni lat? I to jest właśnie pokazane, jak, ile poszczególne części zawierały budżetu i jak przeraźliwie mocno w obecnych latach rośnie budżet i ilość osób zaangażowanych. G T A jeden sprzedało się w dwóch milionach egzemplarzy, dwójka też dwóch i to robiły kilka osób to robiło te gry, nie? E, następnie mamy G T A trzy, tutaj już pracowały dwadzieścia trzy osoby i gra powstała, powstawała w trzy lata, sprzedała się w czternastu milionach egzemplarzy, pięć milionów dolarów e, zarobiła. San Andreas to już tutaj jest wzrost, kosztowała dziesięć milionów dolarów i wchodzimy teraz do G T A cztery. I G T A cztery kosztuje już sto milionów dolarów, e, pracuje nad nim sto pięćdziesiąt osób i jest dwadzieścia milionów kopii sprzedanych. A co ty uważasz, że trójka miała większą, była większą rewolucją, yy, czwórka była większą rewolucją, czy piątka była większą rewolucją dla serii?
E, patrząc na to, w jaką stronę zmierza szóstka, no to, e, no to piątka chyba. W sensie takim, że szóstka idzie w tą samą stronę i jednak e, gdyby była to rewolucja przy czwórce, no to pozostali przy tym chyba, nie?
Hmm.
A no, f- no jednak był to total, było totalnie coś innego, był to krok w przód, ale kolejnym krokiem w przód i rewolucją mi się wydaje pełnoprawną była piątka, bo jakby to zmieniło ich totalnie podejście do tej serii, jakby względem online'a.
Hmm. No i tutaj mamy G T A pięć teraz i tutaj już jest naprawdę intensywna grupa produkcyjna. Mamy tysiąc osób, mamy dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów budżetu w pizdu, nie?
No.
Ale to i tak nie wszystko. Red Dead Redemption, mm, dwójeczka, pięćset milionów dolarów budżetu, pracowało około dwa tysiące osób. I teraz, jeżeli chodzi o te ciągle rosnące wzrosty, mówi się o tym, że Rockstar obecnie zatrudnia od trzech tysięcy do pięciu tysięcy pracowników, a budżet przewiduje się, jaki idzie na G T A sześć, to jest od miliarda nawet do dwóch miliardów dolarów na development. To właśnie jest ta forma kapitalizmu, w której cały czas idziemy, uderzamy w ten sufit. I to byś, i powiedz, czy tobie się wydaje, że, i też widzowie możecie napisać, czy wam się wydaje, że do G T A sześć to jest ten sufit, że czy można pójść dalej, czy można, skoro już tutaj wpierdalają dwa miliardy praktycznie, no powiedzmy, wyśrodkujmy to, półtora miliarda na development, czy wydaje ci się, że to jest już ten sufit?
No tak, no.
Czy można jeszcze więcej potem dać? Czy to się już powoli nie...
Wydaje mi się, że można, powiem tak, że można iść dalej, jeśli się zredukuje koszty.
No tak, no ale jeżeli cały czas idziemy, próbujemy robić coś więcej, nie?
Co pokazuje branża w tym momencie.
Cały czas próbujemy jakby rozwijać od, y, Każda gra, kolejna gra musi być coraz bardziej zaawansowana, coraz lepsza i ka- od Rockstar jest w takiej pozycji, że my oczekujemy od nich trochę tej rewolucji, że oni za każdą swoją grą będą pokazywali jakby nowy poziom rozgrywki. Czy to mi się wydaje właśnie, czy, czy to nie jest trochę zgubne ze strony Rockstaru, nie? Ale a teraz z drugiej strony, skoro ustawili sobie już taki, taki poziom, że oni są już zawsze tymi, co rewolucjonizują powiedzmy, to czy kiedyś zrobią grę taką samą, jak na przykład wcześniej zrobili, to czy tutaj nie zacznie się krytyka, nie?
<clears throat> Tylko dla nich nie jest to żaden, e, dla nich premiera szóstki to nie jest żaden, to nie jest rozkaz tego, że oni muszą od razu zacząć pracować i oni sobie mogą pozwolić na przerwę naprawdę długą po tej grze.
Ale... No i właśnie o to chodzi. Tylko ja mówię tak powiedzmy hipotetycznie. Czy ty myślisz, że oni mieliby w planach tworzenie kolejnej gry, czy raczej to G T A sześć byłoby, bo wiesz, o wiele taniej jest stworzyć podstawę, dodać do tego online, dodać do tego single player, zadowolić powiedzmy tych single playerowych graczy fabułą, a głównie, kiedy już zejdzie to takie powiedzmy te trzy lata, kiedy gra wyjdzie już na P C, na konsolę, jeżeli to wszystko będzie dobrze zoptymalizowane, ludzie już przestaną się jakoś tak jarać tą premierą, to wtedy przyjdzie czas na drugi cykl życia jakby i pójdziemy tutaj w rozwój, w rozwój online'a, nie? I to tutaj będziemy wszystkie nakłady, wszystkie nowości wpierniczać, bo to jest o wiele tańsze niż tworzenie nowej gry od podstaw, która dodatkowo może się nie przyjąć tak dobrze. Jeżeli nam, powiedzmy, no nigdy nie ma pewności, czy gra się przyjmie, nie? Jeżeli się nie przyjmie, no to będzie, będzie klapa i jak się gra nie przyjmie, no to <laughs> ludzie tam w online nie będą grali. W przypadku takiego G T A sześć, to ono się powiedzmy musi przyjąć.
No, no tak, no.
I wtedy, jeżeli się przyjmie, to wtedy będą mogli rozwijać online'a.
Bo to jest G T A sześć, no to jest druga strona mostu po prostu, to jest e, platforma, na którą e, przechodzą ludzie e, z Rockstara i to jest kolejna platforma, na której e, będą chcieli zbudować potęgę, jeszcze większą podejrzewam, no niż w piątce, gdzie jakby G, G, nie wiem ile ta piątka zarobiła, co osiem dziewięć miliardów ogólnie, więc no to jest, e, to jest potęż, coś potężnego, nie?
Tak, osiem dziewięć, no. No to jest duży, tak.
I jeżeli oni...
To ja mogę, ja mogę...
Czy będzie im to trudno przebić? Myślę, że będzie to jakieś wyzwanie, ale do zrobienia i jeżeli jakby przejdą całkowicie na tą platformę, co będzie się działo bardzo szybko, podejrzewam, e, bo żeby, żeby pobudzić online w szóstce, powiedzmy, ewentualnego, e, to muszą odciąć pępowinę od piątki, e, co się już dzieje powoli.
Tak, bo oni pokazali na przykładzie Red Dead Online, że za bardzo nie mogą iść, nie potrafią robić dwóch projektów jednocześnie.
Oni... Oni nie potrafią robić tych, e, może i nie chcą, może no, no jakby zawsze, zawsze G T A będzie popularniejsze, więc e, wydaje mi się, że oni jeżeli postawią na to G T A sześć i zrobią to, tą grę, to będzie raczej taka dłuższa przerwa i że na, na ten moment przynajmniej e, seria G T A zostanie bez jakiejś oficjalnej po prostu części, ewentualnie mogą się pojawić jakieś D L C-ki, aczkolwiek mogą, wydaje mi się, że skupią się na innych projektach i może pójdą w coś całkowicie nowego, może nie będzie to tylko i wyłącznie Bully czy Red Dead, tylko może pójdą jeszcze o krok dalej.
Albo nie chcą. No. No to do tego, co będzie po G T A, to jeszcze może przejdziemy sobie.
I wtedy już ludzie nie będą oczekiwać od nich tego, że zrobią coś lepiej też niż w G T A, bo wszyscy też będą widzieć, w sensie takim, że będzie lepiej wyglądać, bo G T A będzie wyglądać zajebiście pewnie i, i tak dalej.
Okej.
E, tylko zrobią coś innego, co będzie wyglądać tak samo dobrze jak G T A i choć Red Dead wygląda lepiej niż piątka, tak wszyscy będą po prostu wiedzieć, na jakim etapie stoi e, poziom graficzny, nie? I tak dalej.
No bo z...
I też, no okej, no mów.
No bo z tym, że ten, bo z tym, że będzie online w szóstce, to raczej wszyscy się zgadzamy, nie?
No tak, no bo po prostu to musi, to jest druga strona mostu, jakby innej opcji nie ma dla nich.
Yy, yy, więc jeżeli sobie zobaczymy, ile zarabia G T A Online, no to yy, ten właśnie na, na odcinku Luca było podane, że W trzy lata były zarobione trzy miliardy dolarów z samego online'a. Kolejne lata to kwota pięćset milionów dolarów lub trochę więcej, ale rocznie. Następnie mamy, jeżeli to sumujemy, to, no to to jest prawie równowartość ilości sprzedanych egzemplarzy, nie? Więc wyobraź sobie, jeśli oni online'a powiedzmy od początku tak, oni zaczęli online'a tak bardzo rozwijać dopiero jak się pojawił na komputerach osobistych, więc wyobraź sobie, jeżeli oni teraz bardziej się skupią, zobaczyli, że to jest ta żyła złota, no to wyprodukowanie zawartości do tego jest o wiele tańsze, nie bez powodu.
Tak.
Teraz wszyscy próbują uderzać w te gry usługi, jednym to wychodzi, drugim nie. Bo wiadomo, że gry usługi mają te, są owiane teraz negatywnym, negatywną, negatywnym P R-em przez te wszystkie chujowe projekty jak Avengers, jak Suicide Squady, jak e, Anthemy, ale no czasami zapominamy, że Minecraft jest grą usługą, czasami zapominamy, że Fortnite jest grą usługą, Call of Duty jest grą usługą, Warzone, nie? To wszystko jest aktualizowane. Ubisoft teraz idzie w to, nie? Infinity.
No idzie, idzie. Ale idzie trochę, wygląda na to, że idzie trochę nieudolnie.
Jeżeli chcieli... No, jeżeli oni chcieliby rzeczywiście stworzyć e, takie, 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 takie uniwersum G T A, które siedziałoby na schematach szóstki, ale byłoby rozwijane tym, tym, tymi, tymi nowymi aktualizacjami, mogliby dodawać miasta i tak dalej, to o wiele bardziej by im się to opłacało.
Tak.
Bo nie dość, żeby przynosiło jakiś stały zysk pasywny, to, no to nie musieliby opracowywać nowej gry, w której mają nie dość, że ryzyko nie, nieudania się gry, no nie każda gra wychodzi, to do tego mają ogromny budżet, który mogą stracić.
No też pytanie, czy branża nie pójdzie w tę stronę, że będą redukować budżet, powiedzmy, e, tym, że nie wiem, za trzy do pięciu lat, gdy A I będzie już na nie wiem jakim poziomie, to że będą redukować ten budżet A I-em, nie?
No może tak być właśnie.
No, że jakby, że będzie już ta ściana, w którym powiedz, w której powiemy, że no sorry, więcej za grę nie damy i mimo tego, że na pewno też będzie oburzenie z, ze zwolnieniami, które już jest, e, bo zwolnienia są bardzo potężne teraz, tak wydaje mi się, że będzie, że może być jakoś mocno to wykorzystywane w kierunku tworzenia gier i że jest to prawdopodobne jak najbardziej już, że już teraz są narzędzia, które pozwalają na to, żeby stworzyć grę z opisu, tak? Więc wyobraźmy sobie, co, co będzie, jeżeli wyjdzie G T A sześć, jeżeli Rockstar będzie się zabierać za kolejną grę, taką jak chociażby kolejny Red Dead, czy może coś zupełnie nowego, czym byłbym jak najbardziej zwolennikiem, bo mimo tego, że czekam na przykład na kolejnego Red Deada, tak chciałbym, żeby Rockstar pokazał coś jeszcze i żeby nie wracał do innych rzeczy, żeby nie wracał na przykład do Bulliego. I nie chcę mówić, że mam nadzieję, że A I zastąpi wszystkich i że A I zastąpi ludzi, tylko chciałbym, aby e, ewentualnie jakby mogło się coś takiego wydarzyć, to żeby trochę pomogło to zredukować koszty.
Wiem, o co ci chodzi, wiem, o co ci chodzi. Przeczytajmy teraz komentarze. Anyone nominal. E, Wydaje mi się, że poczekamy jeszcze e, trochę dłużej na G T A siedem, a ma to związek z tym, że rozwój technologii gier zwolnił w ostatnich latach. Będą czekać na coś, co faktycznie pozwoli na rewolucję w branży. No właśnie, i tutaj też właśnie w materiale Luca jest postawiona taka teza, że e, powoli zbliżamy się do końca, powiedzmy, konsol, nie? Takich, jakich znamy.
Tak, no.
Że maksymalnie wyjdzie to G T A, y, y, maksymalnie wyjdzie to PlayStation sześć, PlayStation siedem i potem jednak branża może skręcić w to, że będziemy grali w chmurze. PlayStation bardzo rozwija to swoje mm, PlayStation Now, idą w chmurę, przerzucają się na komputery osobiste. Może nie, być tutaj niewiele do dodania, może to już pójdzie w coś innego, jakby inną, dostaniemy inną wizję pochłaniania gamingu, in, inny sposób na to, żeby wchłaniać się w światy przedstawione.
No w pewnym, w pewnym momencie musi się tak stać, musi się, musi coś pójść do przodu.
Czy to, tak, czy to V R, czy to właśnie chmura. Nvidia jak teraz mocno bazuje na chmurze, nie?
No właśnie, no, no, no tak, jakby to jest e, też taki kierunek, który dąży do tego, aby w pewnym stopniu przestać te pieniądze wyrzucać jak tylko się da, tylko żeby trochę pomyśleć i, i żeby nie brnąć w ten konsumpcjonizm nie wiadomo jak, bo, bo już nawet teraz widać, że jest, no podczas premiery P S pięć no był problem z podzespołami, tak, i to już od samo o tym świadczy, a pomyślmy sobie, co, co będzie jeszcze za x lat, gdy wyjdzie P S sześć, P S siedem czy kolejne Xboxy.
No ja tutaj nawet mi się nie wydaje, żeby to, żeby ten game jaki znamy teraz całkowicie zniknął, ale ten może, może trochę opuścić ten mainstream, jaki, jak, jaki ma obecnie.
No tak, wiadomo.
No właśnie, właśnie.
P S pięć dopiero co weszła na rynek, no właśnie, e, jakby właśnie o to chodzi, że nie, nie weszła dopiero co na rynek i może się niektórym tak wydawać, ale tak, ale no do P S pięć mówimy już o P...
Ile? Trzy lata? Cztery? Bo nie ma gier, kurwa, nie ma gier. dwa tysiące, końcówka dwa tysiące dwudziestego.
My już mówimy o P S pięć Pro, że jest jakby szansa na to, że wyjdzie i P S sześć i trzeba się obudzić, bo jednak e, jeżeli ktoś dopiero kupił P S pięć i liczy na to, że będzie P- P S pięć będzie jeszcze wspierana nie wiadomo ile, no to e, możemy się zaraz obudzić z ręką w nocniku i z dwudziestoma F P S-ami na liczniku, tak?
Tak, bo za chwilę będzie kolejna gierka, która, kurwa, oczywiście będzie miała trzydzieści F P S ów ograniczone.
Tak, no Dragon's Dogma, pozdro.
Za chwilę coś jeszcze, za chwilę coś jeszcze. Miłosz napisał, ja bym chciał zobaczyć od Rockstara grę fantasy w klimacie rycerzy albo Dragon's Dogmy. Medieval od Rockstara, były plotki. Pytanie, jak one są, wiesz, pytanie, jak one są prawidłowe, ale wizja na pewno bardzo fajna.
Ta.
Wizja, wizja bardzo fajna.
Bardzo fajna wizja. No i z ich podejściem, no o właśnie, jeszcze wracając do tego, e, do tego A I, to jakby byłoby to też o tyle pomocne, że mogłoby troszkę zredukować crunch w Rockstarze, chociażby.
No tak, ale Crunch by został ten, wiesz, tym, że nie byłoby, nie byłoby ludzi do crunchu, no, dlatego, no kurwa, nie miałby kto crunchować, a ja nie może crunchować, ludzie mogą crunchować.
Bo jednak trochę, no żeby, no, no a, ale gen... No w sensie takim, że jakby no A I może pracować i pracować, tak, i mogłoby pomagać, powiedzmy, i, i ludzie by mogli nadzorować to A I i na tym by mogła polegać też ich praca poniekąd i mogliby być specjaliści angażowani do tego, e, żeby powiedzmy nadzorować pracę sztucznej inteligencji, która by e, crunchowała, no ale jakby no kto się, kto się przejmuje crunchowaniem sztucznej inteligencji, tak?
No.
<laughs> To nie jest crunch.
Ok Oki napisał, P S pięć wyszło prawie cztery lata temu. W każdym razie, no, wracając do tematu G T A sześć, G T A siedem, ja po tym materiale, który obejrzałem, ja mam trochę takie właśnie wrażenie, że Rockstar tutaj celuje bardziej w stworzenie G T A ultimatywnego, nie? No, ostatecznego, takiego, że kurwa, już ciężko będzie to przebić, raz, że budżetem, raz, że nakładem prac, raz, że tym, żeby jakoś rozbudować inaczej fabułę yy, online, bo też warto zaznaczyć, ej, to jest w sumie ważne, nie? Że warto zaznaczyć, że Rockstar nabył osoby od five M A.
Tak, no to jest, to jest super ważne.
To jest chyba kluczowe nawet.
To jest super ważne i jeżeli oni by poszli w tworzenie niezależnych serwerów, no teraz już nie niezależnych, prawda, ale jeżeli by poszli w tworzenie prywatnych serwerów, powiedzmy, i możliwość, i daliby taką możliwość, to by była, no już nie, już nie rewolucja, ale ewolucja, jeśli chodzi o ich.
No, czy Rockstar by mógł osiągnąć to, co nikomu się praktycznie nie udało, czyli stwo- czekaj, tylko stworzyłby grę, którą tworzą sobie sami gracze.
A to by były... Platforma jakby, no.
Platformę, tak, no bo przecież ile, jest, ile mieliśmy gier Fallout siedemdziesiąt sześć, który mówił nam, że no nie macie N P C-ów, macie, gracie sobie, bez stwórzcie historię i w przypadku, jeżeli takie coś by było, to w sumie gracze sobie sami tworzą historię na FiveM-ie. Jeżeli oni by do tego dodali oficjalne narzędzia, to by było, to by było potężne, to by było potężne.
To potężne. To G T A, G T A, G T A w ogóle to jest najpotężniejsza platforma w tym momencie do roleplayu i do innych takich rzeczy, więc e, no to by było naprawdę super. I ja myślę, że może to pójść w tę stronę, o ile Rockstar trochę pomyśli.
Z FiveM, FiveM to może być taka broń ostateczna, która spowoduje, że te serwery będą, że G T A Online będzie jeszcze bardziej żyło. Nie wiem, czy nie było tak, że ilość graczy na modyfikacjach na FiveM-ie była praktycznie dublowana, kurwa, przy, dublowała normalne G T A Online.
Ta, no normalnie, w sensie jakby te serwery to w, w pewnym momencie miały to, to totalny ruch i dlatego się tym zainteresowali.
No, miazga była.
Ale dobrze, że jakby dobrze zrobili, że oni ich kupili, a nie, nie próbow- no próbowali walczyć z nimi, ale
No. No widzą, widzą w tym biznes, kurwa, nie?
no jakby widzą, widzą w tym biznes, no trudno nie zauważyć w tym biznesu, naprawdę, no to trzeba być mega ślepym, e, będąc Rockstarem, tak?
Ok, Oki napisał, jeśli budżet będzie wynosić jeden albo, albo dwa miliardy, to po prostu będzie cie-, bardzo ciężko to przebić, bo nawet za dziesięć lat inne firmy nie będą miały wciąż takiego budżetu na jedną grę. No dokładnie, to jest to. Jest to. I jeżeli inne firmy nie będą mieli takiego budżetu na jedną grę, to co zostaje Rockstarowi? Czy jeżeli stworzą sobie platformę idealną, to czy z ich punktu widzenia nie ma sensu wydawać jeszcze więcej kasy na podejmowanie ryzyka po to, żeby tworzyć kolejną lepszą platformę? Wiesz, co mi chodzi? To, to, to nie ma sensu, to jakby z logicznego punktu widzenia ten, ten materiał mi dał mi tak do myślenia, że rzeczywiście, kurwa, po G T A sześć może nie być niczego, w sensie może Rockstar pójść zupełnie coś innego, nie?
No tak, no.
Może jakiegoś Red Deada nowego czy coś takiego, że będą rozwijać franczyzy, ale G T A w zupełności im się nie będzie opłacać, bo tyle, co oni materiału poświęcą na stworzenie potencjalnej G T A siedem, no to to im się będzie w tym czasie zwracało przez tego, przez szóstkę on i online'a.
No, no mi się wydaje, że będą, mi się wydaje, że oni będą wchodzili w te D L C-ki do, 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 do G T A sześć i nawet i płatne i tak dalej, bo
Ale myślisz, że ten? Myślisz, że do single, single, single czy bardziej multiplayer, tak jak w World of Warcraft czy coś takiego?
mm, no bardziej mi się multiplayer opłacał, nie? Aczkolwiek e, wypuszczanie singleplayerowych D L C-ków też by nie było złym pomysłem, myślę.
No to no tak, tak.
No akurat przy, gdyby ta gra skupiała wokół siebie dużo zainteresowania, to gdyby fajnie e, zrobili fajny announcement tego D L C-ka i zajebistą fabułę zajawili, no to come on, no jakby dla wszystkich to by była gratka do, do sprawdzenia. No mimo tego, że jest, część, jest duża część osób, której fabuła w G T A nie interesuje i single player, e, tak wydaje mi się, że no byłby to mega przede wszystkim też ruch marketingowy, pokazujący, że nie mają w dupie żadnych graczy.
Mhm. A wy jak na czacie myślicie? Czy wydaje wam się, że G T A siedem w formie, jaką znamy do teraz, dalej będzie powstawało? Czy już jakby nie będzie G T A? Bo wiadomo, że jeżeli pojawi się jakaś no-, nowa technologia, typu jakieś, nie wiem, granie w chmurze, coś takiego, to będzie można... Znaczy granie w chmurze jest, ale jeżeli to będzie bardziej rozwinięte, to wiadomo, że można coś pójść i pojechać bardziej po, po bandzie i nie patrzeć na ograniczenia konsol sprzętowe. Czy wam się wydaje, że G T A siedem kiedykolwiek powstanie? Czy raczej szóstka to będzie przez długi czas taki główne oczko w głowie Rockstara i raczej nie będą wychylać się poza swoje wygodne gniazdo? Tozu. Ogólnie, czy Take-Two nie jest za mało docenione za za podejście do swoich deweloperów gier. Dają im serio kupę czasu i spokoju do zrobienia dowalonych giereczek. Wiesz, to, no to zależy od, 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 od tego, jak się dogadali z nimi, no bo wiadomo, że Rockstar to jednak tyle im kasy przynosi, że oni mają tą pozycję, żeby jakoś to z nimi negocjować. No ale mi się wydaje, że jest wiele gier, na których oni ten, na których oni po prostu wymagają tego, żeby po prostu projekty były szybciej, jak na, jak, jak na przykład N B A sportowe, W W E, czy inne te pierdoły, bez obrazy, ale to, co oni zdejmują te mody po chamsku, to to jest...
No nie, nie ma co chwalić. Nie, jakby Take-Two to jest, e, mają podejście takie bardzo, bardzo kontrowersyjne. Jeżeli się, no, wystarczy się przyjrzeć tylko po prostu ich działaniom i, i temu, co, i temu, jakie ruchy sobie tam Zelnick prowadzi.
No. Alex, D L C single player G T A pięć miało wyjść, ale G T A Online to no tak jest, jak G T A sześć bym chętnie zobaczył D L C fabularne niż, niż... Ja wiem, o co ci chodzi. Mm, chodzi ci o to, że G T A, że były zapowiadane w tym wycieku, co tam y, wyciekały informacje, y, były, można się było domyślać, że Rockstar miał w planach wprowadzenie kilku do, dodatków fabularnych do G T A pięć, jednak one zostały finalnie przerobione na dodatki do online'a. Jest wiele pos-, y, pogłosek mówiących o tym, ale też są takie, które nie zostały przerobione do online'a, jak na przykład Liberty City, które miało się pojawić, no to jest chyba takie najbardziej ikoniczne.
Come on, mogłoby się pojawić w szóstce, tak, ale...
Anyone, y, ben, że G T A siedem będzie, ale dłużej nie zostawią takiej franczyzy Take-Two im nie pozwoli. Każdy nowy G T A i online będzie generować więcej kasy niż ciągle rozwijany stary online ze starej gry. No ale czy w pewnym momencie nie dochodzimy do sufitu i w pewnym momencie nie warto podejmować ryzyka, żeby nam się noga podwinęła? Bo powiedzmy, że jeżeli G T A sześć będzie kurwa kosmicznie zarabiać na online i oni zdecydują się wydać tam siódemkę i podwinie im się noga, że siódemka będzie do dupy, nie spodoba się ludziom, no to wtedy co? Jesteśmy w dupie. Możemy wrócić do szóstki, ale no niestety ludzie się jakoś zrażą już do marki.
No ale my też, kurde, mówimy o takich czasach, że ta branża może też się tak po...
No tak, może zupełnie inaczej wyglądać.
zmienić. To jest w ogóle... Też spójrzmy na to w ogóle, że G T A sześć wychodzi... Uh, wyjdzie dwanaście lat po piątce, nie?
No to jest chore.
Jakby to jest nies... Wyobraźcie sobie czas za te trzynaście lat ponad, tak? Jakby no nikt nie jest w stanie sobie wyobrazić tego, jak będzie wtedy wyglądała branża gier, bo możemy sobie wyobrazić, jak świat może wyglądać, ale branża gier, no trudno nam powiedzieć, bo to się zmienia wszystko z dnia na dzień. Przerwa między szóstką a ewentualną siódemką może być jeszcze większa niż między piątką a szóstką.
siedem H E cztery zero cztery zero napisał: siódemka będzie, ale będzie grą usługą, abonamentówką, moim zdaniem, że zamiast wypuścić po siódemce ósemkę z nową grafą i fabułą i kto płaci, dostanie nowe, kto nie, to nie. Lepiej zysk co miesiąc niż raz. No właśnie, to jest trochę też ten mój punkt wyjścia, który, o którym ja mówię, że też mi się wydaje, że tutaj bardziej bardzo pójdą w grę usług-, w grę usługowość i oni sobie podzielą cykl produkcyjny na to, że będziemy mieli trzy lata promowania, trzy lata powiedzmy rozwijania singla, naprawiania, a potem pójdziemy jednak w drugi cykl, w którym będzie już rozwijanie online, prowadzenie do niego nowych zawartości na pełnej już i olanie tutaj single playera. Jeżeli szóstka osiągnie ten gigantyczny sukces, to lepsza opcją pewnie byłoby po prostu wieczne aktualizowanie tego. Nie ma co do takich akcji limitów, dodawanie nowych map, upgrade graficzny i tak dalej. No właśnie, to też jest właśnie ten argument, yy, który ja mam na myśli, nie?
G T A siedem z miast Liberty City czwórki, Los Santos z piątki, Vice City z szóstki połączą miasta w G T A siedem, to co mamy będziemy mieć. No to już jest wróżenie z fusów trochę, nie? Mi się wydaje, że sztuczna inteligencja zastąpi, zastąpi trzydzieści procent robocizny w branży gier. Tak jak to kiedyś było w budownictwie. Od łopaty do koparki. Rozumiem, o co chodzi. Oki, oki, dla nich Dla nich cała premiera G T A sześć jest ogromnym ryzykiem, bo już nikt nie będzie grał w online z piątki, a szóstka może nie być tak zaawansowana na samym początku.
Bilecik. <laughs>
No właśnie, to jest to ryzyko, które oni podejmują. Czy w przypadku kolejnej gry G T A siedem, kiedy szóstka już by się przyjęła i była mocno od początku przystosowana pod zarobek na online, czy byłby sens ryzykować? No, tak samo moim zdaniem będzie w szóstce. Online bardzo monetyzowane, to co ważne jest w piątce. Za prawdziwą kasę auta będą możliwe do kupienia, tuning, et cetera. Będzie podział na ludzi z hajsem i bez. No typowa gra usługa taka, nie?
No oczywiście, że będzie, będą mikropłatności, no jakby... No jakby to już jest w piątce i ludzie to zaakceptowali, no ludzie dalej się wkurwiają o to, ale to zaakceptowali. No dobra, e, na pewno będzie kolejny G T A. Strauss Zelnick powiedział, że serie G T A i Red Dead e, um, są jak James Bond i będą z nami, e, będą z nami z nowymi grami przez długie dekady. E, no wiesz, Strauss Zelnick różne rzeczy gadał, mm, a rynek wszystko i tak weryfikuje. Więc można sobie gadać, można sobie gadać, że o, ja będę wiedział, co się stanie za piętnaście lat i za piętnaście lat sobie wypuścimy G T A siedem, a za trzydzieści lat G T A osiem i tak dalej. No nikt nie wie, co się będzie działo, um, czy gry będą nadal istnieć w takiej formie, czy może nie stanie się jakaś duża rewolucja i ludzie stwierdzą, że gry jednak są do dupy i wyjdzie jakieś lepsze medium. Nikt tego nie wie. Jeżeli chodzi o nowego Red Deada, no to jakby chyba większość osób jest zgodna, że ta gra się prędzej czy później pojawi, no bo e, Rockstar jest bardzo mocno zakochany w tej marce. I chodzi głównie o to, że jakby sami widzieliście, ile oni wydali na Red Dead, Red Deada dwa, e, więc to nie, nie chodzi im o to, żeby ta gra się po prostu cała e, im zarobiła tak jak G T A Online, tylko oni robią właśnie online'a, e, żeby pokazywać nam, że jednak e, są w stanie zrobić taką grę jak Red Dead, która mm, nie będzie nastawiona aż tak mocno na hajs. Być może chcieli coś z tego zrobić online'em, ale no, nie do końca wyszło.